Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałem zaprezentować możliwości modułu o nazwie rozszerzenie rozpoznawania rodzaju operacji bankowej. Moduł, który jest przeznaczony do instalacji zarówno do programów Subiekt Nexo Pro, jak i Rewizor Nexo Pro, umożliwia rozszerzenie pewnej funkcjonalności, która jest dostępna w regułach rozpoznawania operacji bankowych. Ja zacznę od przedstawienia, jak zainstalować nasz moduł. Plik instalacyjny można pobrać po zakupie naszego modułu na naszej stronie, podając wcześniej parametry bazy danych, do której chcemy go podłączyć. Jak wyciągnąć te parametry, pokażę na końcu. Natomiast instalacja jest bardzo prosta, ponieważ uruchamiamy plik instalacyjny. W momencie miałem pliczek na drugim ekranie pośród innych plików, dlatego pokazuję informację, w jaki sposób otwiera się okienko instalatora. Instalację wykonujemy na dowolnym komputerze w naszej sieci lub na komputerze, który jest serwerem bazy danych. Naciskamy dalej. Jest informacja, że konieczne będzie zalogowanie się do serwera SQL, ponieważ dodatek się dodaje do naszej bazy danych. I dajemy dalej. Ja się tutaj zaloguję, podam hasło do mojego SQL-a. Daję połącz i w tym momencie program wyświetli nam wszystkie nasze bazy Nexo. Naszym zadaniem jest określenie, do której bazy chcemy podłączyć nasze rozwiązanie. Jeżeli dodatek jest przeznaczony do konkretnej, którą Państwo zamówiliście, to ją wybieramy. Ja w tym momencie wybiorę sobie Nexo Demo Rewizor z 15 lutego 2025. Mam co prawda informację, że zawiera już to rozwiązanie, tak, ponieważ instalator wykrył sobie, że ta wtyczka jest już w rewizorze dodana, ale to nic nie szkodzi. Normalnie Państwo nie będziecie mieli tego komunikatu. Dajemy po prostu dalej i instalacja została zakończona. Tak wygląda tak naprawdę instalacja tego modułu. Co nam daje ten moduł? Przede wszystkim jest to rozszerzenie funkcjonalności, którą znajdziemy w konfiguracji programów zarówno subiekta, jak i rewizora. Jeżeli wejdziemy sobie w konfigurację programów i tutaj w wyszukiwarce systemowej wpiszemy bank, to program odnajdzie nam wszystkie opcje związane z bankami i mamy tutaj konfigurację reguły rozpoznawania rodzajów operacji bankowych. Wchodząc w tą opcję, dodając sobie jakąś regułę, ja nie będę tutaj mówił, jak skonfigurować taką regułę, dlatego że mamy na to osobne szkolenie o nazwie Mistrzostwo Obsługi Operacji Bankowych, na którym wspominam również o naszym rozszerzeniu. Nasze rozszerzenie umożliwia tutaj w sekcji Dodaj warunek wykorzystanie dodatkowego pola z plików MT940 lub elektronicznych wyciągów, które zaciągniemy. Pola szczegóły posiadają wartość, czyli pola szczegóły. Tej opcji standardowo nie ma. Tej opcji standardowo nie ma. Ten właśnie nasz dodatek dodaje ją tutaj i możemy sobie regułę obwarunkowywać wszystkimi parametrami, które są dostępne standardowo. Tak, wpisywać tu teksty, równa się i tak dalej. Gdzie są nasze szczegóły? Otóż ja pozwoliłem sobie zaciągnąć jeden z wyciągów bankowych i pokazać, jak wygląda taki przelew. No w tym momencie on jest z mBanku. Wiemy, że duża część banków dostarcza czasami niezbyt treściwe wyciągi bankowe, które w polu tytułem nie zawierają zbyt dużo informacji. Czasami zdarza się, że w ogóle, jeżeli są to jakieś specyficzne operacje bankowe. Proszę spojrzeć, jeżeli otworzę taką operację bankową, to pole tytułem jest dość ubogie. Zawiera NIP naszej firmy tak naprawdę, jakąś tam fakturkę, numer jakiejś faktury, ale tutaj mamy więcej informacji, które tak naprawdę są bardziej treściwe i na ich podstawie moglibyśmy robić jakieś warunki do automatu. Tak? Jeżeli się przyjrzymy takiej operacji, prawda, to też tutaj jest niewiele. Jakieś PayPro tutaj sobie płaci za coś lub my płacimy. To jest wpłata, tak? Czyli od PayPro otrzymujemy jakąś wpłatę, natomiast jest tu niewiele tak naprawdę w polu tytułem, natomiast w szczegółach mamy znacznie więcej, łącznie z tym, że mamy jakiś kod operacji. Tak? My bardzo często robimy warunki na te kody operacji, które są niepowtarzalne, unikalne, a treści mogą się zmieniać, jeżeli jest to powtarzalne, także można wykorzystać ze szczegółów kody. Jeżeli się przyjrzymy, ja tu spróbuję znaleźć coś innego. O, tutaj mamy, też jest jakiś kod operacji w tym momencie. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o reguły rozpoznawania i dodatek o nazwie rozszerzenie rozpoznawania rodzaju operacji bankowych. Jak widać, instalacja jest bardzo prosta.
I tutaj mówię, mamy bezpośrednio w menu programu w regułach dostępną nową opcję. W jaki sposób licencjonujemy nasze rozwiązanie? Licencjonowanie jest na każdy podmiot, w którym Państwo używacie. W momencie zakupu w polu uwagi należy wprowadzić lub później mailem dosłać po zamówieniu identyfikator bazy danej, na których rozszerzenie będzie używane. Jak zdobyć identyfikator? Otóż uruchamiamy sobie program serwisowy. Program serwisowy, który w menu Start możemy nacisnąć menu Start, wpisać serwis i uruchomi nam się Nexo program serwisowy. Ja połączę się do serwera, ponieważ operuję na kilku ekranach, to okienko mi się otworzyło na drugim ekranie, stąd też je tutaj przeciągnąłem. Ono się pojawiło po naciśnięciu guziczka zmień serwer. Normalnie jak Państwo uruchomią program serwisowy, ono będzie tutaj widoczne od razu i też loguje się do mojego SQL Servera. Ja posiadam SQL Server zabezpieczony hasłem, dlatego muszę je podać. Standardowa instalacja systemu Insert Nexo nie zakłada hasła na instancję bazy danych. Daję połącz i w tym momencie widzę dwie bazy, które tutaj mam. I jeżeli chcę używać naszego dodatku na tym podmiocie, na tej bazie danych, tak, to tu możemy kliknąć prawym klawiszem myszki, dać szczegóły i tu jest ten identyfikator naszej bazy danych, to jest tak zwana nazwa systemowa. I tą nazwę systemową należy do nas przesłać. Na tą nazwę systemową Państwo otrzymacie licencję naszego programu, naszego rozszerzenia rozpoznawania rodzaju operacji bankowych. To tyle. Mam nadzieję, że funkcjonalność będzie Państwu przydatna. Zapraszam do zakupu. W przypadku, gdybyście Państwo mieli pomysły na jeszcze dodatkowe rozszerzenia, zapraszamy. Bardzo chętnie skonsultujemy i napiszemy dowolne rozwiązanie do systemu Nexo. Dziękuję i do usłyszenia.